Wezmę coś. Szybko, szybko.
Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj będziemy mieli niezwykłego gościa, właśnie nam na chwilę uciekł. <laughs> Jak to w życiu bywa. Jest, o.
Zimno jest.
O, dokładnie. Zimno jest, zobaczcie. Dzisiaj mamy niezwykłego gościa, bo mamy dziewczynę, Norweżkę, Martine Øien, która nie dosyć, że nauczyła się języka polskiego, to jeszcze pracuje w Skacie. Ale zanim zaczniemy rozmowę, puścimy tradycyjnie naszego wilczka. Przed wami, moi drodzy, Martine Øien. Cześć, Martine, miło było, że znalazłeś czas w ogóle.
Miło mi.
Słuchaj, Martine, powiedz mi, gdzie ty się w ogóle nauczyłaś języka polskiego, bo powiem ci, że to jest bardzo imponujące, że ktoś z Norwegii chciał się nauczyć naszego języka.
Ale Ja nie nauczyłam się, tylko uczę się.
gdzie się go nauczyłaś? Aha, czyli uczysz się cały czas.
Tak, ale to krok po kroku.
A w jaki sposób ty się uczysz języka?
Ja Najpierw, kiedy zaczęłam pracować w okienku, tam spotykałam dużo Polaków i było mi ciekawy język. I ja byłam ciekawa i najpierw ja dużo słuchałam podcasty specjalnie zrobione dla cudzoziemców. I to on nazywał się Piotr i on mówi na różne tematy powoli dla cudzoziemców. Najpierw oczywiście nic nie zrozumiała.
Rozumiem.
Ale ja wiem, że kiedy ty tak dużo słuchasz i każdy dzień dużo godzin dziennie, na koniec nie jest możliwe nie zaczynać rozumieć krok po kroku. Każdy dzień trochę więcej.
Zgadza się, bo wiem, że też się uczyłaś z radia podobno, tak?
Też słucham dużo radio i oglądam seriały, filmy.
A powiedz mi, z jakiego radia się uczyłaś w ogóle?
Tok FM.
A czemu akurat Tok FM?
Bo ja znalazła za darmo aplikację i tam nie ma dużo muzyki.
Aha.
Rozmawiam na ciekawe tematy.
O, powiem ci, że dosyć nietypowe. Wiesz, teraz zapraszam, żeby słuchać Radia Wataha, bo tam też dużo się nauczysz polskiego.
Tak, Teraz będę słuchać.
A powiedz mi, Martine, jakie ty masz doświadczenia z Polakami na co dzień?
Tak, ja mam, kiedy pracuję w okienku, spotykam.
Czyli w Skatteetaten, tak?
Tak.
W okienku.
Ja spotykam ludzi z różnych krajów i muszę powiedzieć, że naprawdę nigdy spotykałam Polaków, którzy niedobrze się zachowują. Są bardzo miły ludzie.
A czyli nasi rodacy to są po prostu mili ludzie <clears throat> w odróżnieniu od innych narodowości, tak? Ale w jakim sensie? Nie są jacyś agresywni, jacyś tacy niemili?
Nie, w sensie, że kiedy ludzie mają na przykład trudności z dokumentami albo coś frustrującego w życiu i są u nas, żeby załatwić jakieś sprawy i mogą ogólnie mogą być trochę mówić głośno i być trochę agresywny, nie? Ale Polak nigdy.
No proszę.
I są, myślę też, że Polacy mają podobny humor jak Norwegowie.
Tak? O proszę.
Lubią się bawić i żartować jak my.
O proszę. <laughs> A powiedz mi odnośnie podatków, bo ty pracujesz z Skatteetaten i jakie pytania odnośnie podatków najczęściej się powtarzają wśród naszych rodaków?
Tak, istnieje małe nieporozumienie. To chodzi o kartę podatkową i dużo Polaków myślą, że mają 34%, że pracodawca to potrąca.
Zgadza się.
Nie, w większości przypadki, oczywiście może być kto ma 34, ale w większości przypadków pracodawca potrąca według tabelki. I to jest na próg, bo mamy system progresywny. Im więcej zarabiasz, im więcej płacisz. Ale
A tego nie lubimy, nie lubimy tego.
Nie?
Nie.
Tabelka 7, 1, 0, 0.
Więc
Ja lubię tabelka. To jest sprawiedliwy system. Kto mniej zarabia, mniej płaci podatek.
To wiesz co, kiedyś w Polsce u nas też był taki system podatkowy na tabelkach, ale to też się trochę zmieniło. Powiedz mi, oprócz tego, co jeszcze ludzie najczęściej się ciebie pytają?
Drugie pytanie najczęściej, gdzie istnieje nieporozumienie, jak dostać personalny numer w Norwegii. Na przykład oni często myślają, że jeśli nie mają umowa o pracy, może są w sytuacji w życiu, że nie mają pracy i myślą, że muszą mieć umowę o pracy, żeby dostać personalny numer. Ale i to jest nieporozumienie, bo jeśli możesz udowodnić i udokumentować, że faktycznie mieszkasz w Norwegii, wtedy masz prawo dostać personalny numer.
O proszę, to tego nie wiedziałem.
Tylko że my w okienku oczywiście damy pytanie, czy ma pan umowę o pracy, bo jeśli osoba ma, oczywiście to jest bardzo dobry sposób udokumentować, że fizycznie jesteś w Norwegii, bo od tego pojawiło się nieporozumienie. I ja jestem bardzo szczęśliwa, jeśli ja mogę pomagać i wyjaśnić kilka rzeczy.
Czyli nasi rodacy, ci, którzy cię dzisiaj słuchają, też mogą się do ciebie zwracać, jakby potrzebowali w przyszłości jakieś pytania, jakieś...
Ja mogę odpowiadać na ogólnie pytania. I tak. I chciałaby w przyszłości, mogłaby dostać pytanie na przykład co tydzień, ale muszę najpierw rozmawiać z Skatteetaten o tym.
Rozumiem. Czyli jest możliwość taka w przyszłości, że Radio Wataha może podjąć współpracę ze Skatteetaten i na przykład...
Byłoby dobre dla wszystkich.
No oczywiście, według ciebie.
Ale może ja jestem za irytująca słuchać dla was.
Słuchaj, właśnie ten program jest też po to, żeby pokazać, jak to wygląda, jak my mówimy po norwesku.
Nie,
I jak może dla was to brzmieć inaczej, ale wcale nie jesteś irytująca, bo mówisz bardzo ładnie. Nawet nasz redaktor naczelny, tutaj zobacz, Łukasz Pawłowicz, to jest człowiek, który stworzył te radio, to on tutaj...
Martine mówi po polsku, dziękuję.
Dokładnie, to on właśnie to stworzył i jest pod wielkim wrażeniem tego, jak ty mówisz.
Słuchacze, moi drodzy, jeżeli będziecie potrzebowali jakiejś pomocy, zawsze wiecie się, do kogo zwrócić. Martine, powiedz mi jedną taką rzecz. Jak Norwedzy odbierają nas, Polaków?
Ja myślę, że ja jestem z Oslo, więc ludzie z mojej pokolenia myślimy bardzo międzynarodowe podejście do innych ludzi ale wśród ludzi z pokolenia moich rodziców na przykład istnieje ludzi, że czują, że oni mają większe wartości niż Polaków i że Polacy muszą cały czas malować i budować całą dobę, <laughs> ale oni nie chcieliby to robić, ale Polak on powinno. Tak jest, nie? Hierarchicznie. Ale w mojej pokoleniu już nie jest tak. I mamy dużo Polaków w Norwegii i oczywiście mają bardzo różne zawody, ale często, kiedy przychodzą na początku, pracują często w budownictwie mężczyzn, a kobiety często pracują w sprzątaniu albo coś takiego, ale później mogą robić to jak my, jak wszyscy.
A ty masz jakichś takich znajomych polskich?
Tak, Ja mam znajomych od dawno, od dzieciństwa.
kolegów? O proszę.
Który, tak, on przyjechał z rodziną, kiedy on miał może 5 lat, więc on mówi płynnie po norwesku i po polsku, a on ma wykształcone języki od uniwersytetu.
Powiedz, Martine, ty nigdy nie byłaś jeszcze w Polsce?
Ja byłam tylko kilka dni, ale kiedy ja zaczynałam podróżować w Polsce, to był przed koronawirusem, wszystko zamknięte.
Rozumiem. Powiem ci, że chciałbym się też ciebie zapytać, jakie w ogóle są przesądy o Polakach? Co się mówi wśród Norwegów, taki, wiesz, przesąd? Nie?
Tak, ale to, nie wiem, ja może już opowiadałam, o tym trochę.
Myślisz, że oprócz tego malowania i sprzątania, czy coś jeszcze jest? Nie wiem, czy nasi rodacy na przykład piją dużo, czy są, nie wiem, tacy zamknięci, nie wiem. Jak twoim zdaniem, tak, jak twoje pokolenie to odbiera?
Nie, oni są, moje pokolenia wśród moich przyjacieli są otwarci w ogóle cudzoziemców, nie ma znaczenia. Jest dosyć międzynarodowe środowisko w Oslo, no? I to jest bardzo fajnie.
Powiedz mi, bo wiem, że ty masz też epizod w radio, pracowałaś tutaj w Norwegii.
Tak.
Co to za radio było?
A to było Radio Rakel i to wtedy był sieci FM. Lokalny radio w Oslo i Radio Rakel nie przynosił się do DAB digitalny, więc
Rozumiem.
I ja po prostu z przyjaciółką my rozmawialiśmy na różne, robiłyśmy programy na różne tematy co piątek. Ale to było dobre doświadczenie.
O proszę. A powiedz mi, co lubisz u Norwegów, u swoich rodaków? Co ci się podoba, a co ci się nie podoba?
Ja bardzo lubię, że mamy dobra w ogóle kultura w pracy, że współpracujemy, zawsze pomagamy kolegom i jest płaska struktura. Szefa podpiera, a nie ma hierarchii. To ja bardzo lubię. Ja myślę, że wtedy możesz lepiej pracować i kiedy ty trochę się bawisz i jest przyjemnie w pracy. I nie lubię, że są Norwegowie może są częściej niż Polacy leniwi i czasami myślą, że muszą dostać wszystko bez nasiłku.
A, czyli
Trochę tak, może być kilku mają tak podejście za leniwi. I na przykład nie uczą się języków. To jest, nie są pewni siebie, że oni mogą uczyć się języki obcy. Tylko angielski.
A powiedz mi odnośnie języków, bo wiem, że ty studiowałaś też we Francji.
Tak, ja też
Możesz nam coś powiedzieć na ten temat?
Ja mieszkałam we Francji 4 lata i chodziłam na uniwersytet, studiowałam języki, ale też prawo i ekonomika.
Ale to był język francuski, czy jakiś inny studiowałaś?
Nie, ja studiowałam kierunek języczny rosyjsku i włoski we Francji.
We Francji. Ciekawe.
Ale ja bardzo tęskniłam za moimi przyjaciółkami w Norwegii, więc ja wiem, jak to jest być cudzoziemcem. I naprawdę czułam się inaczej i trochę nie było mi łatwo mieć nowe przyjaciele. Nie. Trochę trudny czas.
Zwłaszcza, że język był obcy, francuski nie jest prosty, rosyjski, włoski nie.
Ale Francuski już znałam, bo mieszkałam jeden rok we Francji, kiedy miałam tylko 10 lat.
O proszę.
Chodziłam na szkołę normalnie i nie miałam wybór. Musiałam rozmawiać i uczyć się francuskiego.
Czyli je ne comprends pas français.
Nie. <laughs> Nie rozumiem.
Un petit peu.
<laughs> Ale w okienku jest bardzo korzystne. Na przykład dzisiaj mówiłam po francusku, wczoraj po włosku i tak dalej. Jest bardzo korzystne potrafić mówić wielu języków.
Czyli ty mówisz norweski, polski, angielski,
Francuski, włoski, hiszpański, rosyjski.
O,
<laughs> Ale rosyjski trochę musiałam zapomnieć, bo mieści się. Nie jest Z polską.
Miesza się.
Ale ja mieszkałam.
Мальчик, не говоришь по-русски.
Я говорю по-русски. Я жила год в Москве.
No proszę. Tu masz, nie понимаю. Martine, tu masz pytanie od jednego ze słuchaczy, od Adama. Martine, lubisz polską kuchnię?
Tak, bardzo lubię pierogi i bardzo lubię ogórki kiszone. A oprócz tego ja lubię w ogóle jedzenie, ale nie mam większego słownictwa.
Czyli
Kiełbasa. Kiełbasę lubię.
Kiełbasa. Oczywiście, kto nie lubi kiełbasy? Powiedz mi tak, Halo Damen. Co to jest? Bo to jest program na YouTubie twój autorski.
Tak, to, bo ja jestem człowiek, który lubi tworzyć. Czasami mam pomysł, dużo myślę i lubię być trochę spontaniczny, że czasami pojawi się w mojej głowie ambicja, taka wizja, coś chciała wyrazić, albo studiować, albo mówić na pewien temat, albo tańczyć, coś. Zawsze mam jakiś projekt. <laughs> Jestem taka. Nie mogę, moje życie nigdy nie po prostu pracować i oglądać telewizję, nie. Ja zawsze chcę tworzyć coś. <laughs> Taka jestem.
<laughs> A powiedz, Martine, czy miałaś kiedyś taki przełomowy moment w swoim życiu? Taki, że coś... Możesz powiedzieć nam może naszym słuchaczom.
Jeden był, kiedy poznałam się z chłopakiem, miałam, ale to nie był o miłości. No nie, to był, że on miał pewien podejście do życia i do innych ludzi, że on zawsze miał wzgląd pozytywny, kiedy spotyka innych. On zawsze widzi, co ma dobrego w nim, a nie wzgląd krytykując na tak. A to ja adaptowałam i to mi pomogło całe życie, bo to ja myślę, że ten podejście otworzy drzwi i możliwości, kiedy masz takie podejście.
Czyli takie szukanie dobra u ludzi, tak? Że każdy ma coś w sobie dobrego. Zgadza się? I że warto każdego człowieka starać się też rozumieć też, nie? A powiedz mi jeszcze jakiś, mówiłaś, że miałaś kilka takich momentów.
A ja mam córkę. I oczywiście to był bardzo niesamowicie doświadczenie mieć, tworzyć dziecko. I to było jak ja jakby urodzić się drugi raz.
Czyli narodzić się na nowo.
Bardzo dużo energii od tego i miłości.
A powiedz mi, ile twoja córka ma lat?
7.
7, czyli chodzi do szkoły teraz, tak? Wow, super.
Marika się nazywa.
Marita, też na M.
Tak.
Bo twoje rodzice to są Norwedzy też, tak?
Tak.
Bo coś wspominałeś, że twoja mama kiedyś w ogóle mieszkała we Francji.
A ona teraz jest we Francji. Lubi chodzić, opaliwać się na plażę. Na Riviera.
No powiem ci, że słuchaj, tutaj jest dużo w ogóle pozytywnych komentarzy. Na przykład Małgosia pisze nam, że Martine, jesteś świetna, oby więcej takich ludzi na świecie. Przywracasz wiarę w dobro w drugim człowieku. Tutaj Michał zaprasza, Martinę zapraszamy do Love Dance Help. Love Dance Help to jest taka instytucja non-profit, która pomaga, zbiera przede wszystkim też pieniądze, pomaga chorym dzieciom i nie tylko. Więc myślę, że jakbyś była zainteresowana, to z chęcią cię pewnie wciągną chłopaki do siebie. Co tu jeszcze mamy? Brawo ty. <laughs> Brawo. No powiem ci, że dosyć dużo dobrych.
Mam
Masz przesympatyczna dziewczyna, Artur. Pozdrawiam Artura również.
Ale ja naprawdę chciałabym współpracować, bo lubię pomagać i ja wiem, że nie jest łatwo w nowym krajem i tak dalej. I ja wiem, że dużo z pytań, które istnieją, ja mogę, jest dla mnie prosto odpowiadać i było mi bardzo przyjemnie.
Bo pamiętajcie, że Martinę można znaleźć na Facebooku i często na różnych forach Polaków w Norwegii. Martina właśnie tam zadaje pytania i można się z nią kontaktować. Macie niesamowitą okazję, ponieważ tak jak Martina wspomniała, dla niej to jest bardzo, bardzo proste dla niej. Więc jak macie wątpliwości, to dzwońcie do niej. Martine, na sam koniec naszej rozmowy, chociaż można było z tą godzinami rozmawiać.
Tak, mogłabym 10 godzin. Ja cały czas mówię.
<laughs> Powiedz mi, czy ty masz jakąś radę dla naszych słuchaczy na sam koniec? Taką coś od siebie, nie? Czy chciałabyś coś powiedzieć?
Ale ja myślę, że to musi być to, co ja mówiłam, że widzieć pozytywnie i chociaż są zawsze kłopoty w życiu, to kłopoty też mogą być możliwości, bo na przykład ja mieszkałam we Francji, to było dla mnie trudne, ale bez doświadczenia ja nie mogłabym Tak lepiej rozumieć, jak czują się cudzoziemcy w Norwegii. Więc to ja jestem bogaciej jako człowieka, mając takie trudne doświadczenie.
Czyli ty po prostu, wiesz co, bo ja mam z mojego doświadczenia, wiem często, że są dwa rodzaje Norwegów.
Powiedz.
Pierwszy to są tacy, którzy nigdy nigdzie nie byli, tylko jechali na Gran Canarię i z powrotem i to wszystko. A są też tacy Norwedzy jak ty, którzy sami
Więcej międzynarodowi, ciekawi na świat.
Dokładnie.
A
I ja zauważyłem,
na życie. Tak?
Ja zauważyłem, że jak Norwedzy niektórzy, którzy mieszkali tak jak ty, gdzieś we Francji, w Australii, w USA, są zupełnie inni, bo wiedzą, jak to jest być obcokrajowcem. Więc cieszę się bardzo, Martine, że w ogóle znalazłaś czas.
Ja też mam nadzieję, że mogę wrócić do
Na pewno. Po tej ilości komentarzy i osób, które na żywo nas ogląda, to powiem Ci, że jest naprawdę duże zainteresowanie i naprawdę ludzie Cię pozytywnie odbierają.
<laughs> Nie będę cały czas mówić lepiej i mniej irytujący, bo ja każdy dzień uczę się i słucham radio krok po kroku. Będę płynnie mówić.
Jesteśmy na Bon voyage, Martine. Jestem pod wrażeniem Twojego języka. Tak powiedział Krzysztof.
Z góry dziękuję.
Magdalena napisała, pozdrawiam Magdalenę, niesamowity zasób słów, szczerze podziwiam i pozdrawiam Martinę oraz Michała. To nie ma co podziwiać mnie, to Martina jest godna podziwu, naprawdę. Jestem w ogóle w szoku, że ty znasz w ogóle tyle języków. I powiedz mi tak jeszcze na sam koniec odnośnie języków. Czy jest łatwiej, jak się człowiek nauczy jednego i potem kolejnego języka? Czy jest po prostu łatwiej potem?
Tak, ale najważniejsze w nauce języków jest motywacja i każdy dzień trochę się uczyć. I bardzo ważne jest wiedzieć, że kiedy słuchasz, nie jest potrzebne, że rozumiesz to, co słuchasz. Możesz od samego początku słuchać radio i nic nie rozumieć i potem zaczniesz rozliczyć słowo, a potem zaczniesz trochę i wtedy możesz za darmo dużo uczyć się. Jest fascynujące.
Moi drodzy, dziękuję Tobie, Martine, jeszcze raz za tę możliwość porozmawiania z Tobą.
Ja polecam każdemu, żeby wchodził na stronę wataha.no, gdzie jest tam mnóstwo artykułów. Są też po norwesku, więc jak twoi znajomi, czy ktoś z Norwegii będzie miał ochotę wejść na stronę wataha.no, jest tam też po norwesku, można sobie przetłumaczyć. Jesteśmy też na DAB-ie, więc można też słuchać fajnej polskiej muzyki. I co? Dziękuję jeszcze raz.
Fizycznie jesteście w Oslo?
Tak, jesteśmy w Oslo, więc polecam, jak będziesz jechała autkiem, to na DAB-a przekręcić na Watahę.
Tak.
I powiem Ci szczerze, że sama oceń, bo jest ciekawa muzyka, będzie coraz więcej wywiadów. Ten wywiad między innymi z Tobą też będziemy chcieli wrzucić tam na DAB-a, więc będzie on też tam umieszczony.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję również, Martine.
Miłego wieczoru wszystkim słuchaczom.
Dziękuję bardzo i moi drodzy, jak widzicie, niemożliwe staje się możliwe, że można osiągnąć cokolwiek się chce, jeżeli tylko się włoży w to pracę i chęci i do tego uśmiech, taki jak ma Martine, którym oczarowała naszych widzów dzisiaj.
I Marzenie jest to samo.
Dokładnie.
Tak.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.